Takie krótkie wideo. Są to gałązki jabłoni wsadzone na początku marca do gleby. Zanim jeszcze się rozwijały pąki. Na gdzieś wysokość piętnaście do dwudziestu centymetrów stropałem osłonkę, korę i w tym momencie jest osiemnastego marca. Chcę sprawdzić, czy te gałązki się ukorzenią, czy te jabłonie się ukorzenią, czy trzeba będzie, jeżeli się kiedykolwiek ukorzenią, czy będzie trzeba je szczepić, czy nie. W każdym bądź razie pąki zaczynają się rozwijać, ale czy nie padną po drodze, tego nie wiem. Są tutaj także winogrona wsadzone w tamtym roku około stycznia, bezpośrednio do doniczek. W tamtym roku miały liście, czyli wsadzanie gałęzi czy sztobrów do ziemi działa. Jeśli chodzi o jabłonki, tego nie wiem. Zobaczymy. Będę to obserwował i na bieżąco.